Złamane serce, koniec sakrum w świetle fleszy. Dlaczego białe małżeństwo i nawrócenie nie uratowały Adama Stachowiaka? Głęboka analiza upadku wizerunku, który miał być święty. Czy w 2026 roku, w dobie wszechobecnego ekshibicjonizmu i budowania marek osobistych na najbardziej intymnych szczegółach pożycia, istnieje jeszcze coś bardziej ryzykownego niż uczynienie z własnej wiary i czystości seksualnej głównego produktu marketingowego? Historia Adama Stachowiaka, którego cała Polska zapamiętała jako wrażliwego chłopaka z The Voice of Poland oraz jego żony Anny, właśnie doczekała się finału, który dla wielu jest szokiem, a dla innych bolesnym potwierdzeniem prawdy o współczesnym showbiznesie. Jeszcze rok temu, w radosnym blasku kończącego się 2024 roku, para świętowała swój ślub kościelny, który miał być przypieczętowaniem ich wieloletniej, wyboistej drogi ku Bogu. Dziś, zamiast celebrować pierwszą rocznicę sakramentu, Adam publikuje oświadczenie, które przecina tę sielankę niczym skalpel, obnażając rany, których nie był w stanie uleczyć żaden post, żadna modlitwa i żadna publiczna deklaracja o białym małżeństwie. Zanim zagłębimy się w przyczyny rozpadu, warto przypomnieć, jak misternie budowany był ten wizerunek. To nie był zwykły związek, to była misja, którą śledziły tysiące osób szukających w showbiznesie wartości chrześcijańskich i autentycznego nawrócenia. Wszystko zaczęło się w 2015 roku, kiedy Adam i Anna połączyli swoje drogi. Adam był wtedy agnostykiem, człowiekiem szukającym, podczas gdy Anna od początku deklarowała silne przywiązanie do Kościoła katolickiego. Rok później przyszedł sukces w The Voice of Poland, gdzie Adam skradł serca widzów balladą dla zmarłej mamy, zyskując przydomek wrażliwca narodu. W 2017 roku para wzięła ślub cywilny, ale to był dopiero początek ich medialno-duchowej ekspedycji. Przez kolejne lata, powitawszy na świecie dwie córki, Agatę i Alicję, Stachowiakowie budowali wizerunek rodziny nowoczesnej, a jednak tradycyjnej. Punktem kulminacyjnym był rok 2023, kiedy para ogłosiła życie w białym małżeństwie. Deklaracja o wstrzemięźliwości seksualnej przy posiadaniu dwójki dzieci była wizerunkowym trzęsieniem ziemi. Miała ona na celu przygotowanie Adama do przyjęcia sakramentów, co ostatecznie nastąpiło pod koniec 2024 roku. Wtedy też odbył się ich huczny ślub kościelny. Finałem tej boskiej drogi miały być narodziny trzeciego dziecka w październiku 2025 roku. Niestety, już 3 miesiące później, w styczniu 2026 roku, otrzymaliśmy oświadczenie o definitywnym rozstaniu. To był najbardziej kontrowersyjny element ich życia. Adam i Anna zdecydowali się na życie w czystości seksualnej, co Anna tłumaczyła jako formę dojrzewania do sakramentów.
W licznych nagraniach na TikToku i Instagramie opowiadali o tym, jak brak współżycia uczy ich większej czułości, troski i wzajemnego szacunku, który nie jest oparty jedynie na fizyczności. Z perspektywy psychologicznej i wizerunkowej był to ruch niezwykle odważny, ale i obarczony gigantycznym ryzykiem. Stachowiakowie postawili się w roli autorytetów moralnych. Adam, przechodząc drogę od agnostyka do neofity, musiał zmierzyć się z ogromną presją oczekiwań nie tylko swojej żony, ale i całej katolickiej części polskiego internetu. Decyzja o białym małżeństwie była prezentowana jako dowód na to, że miłość potrafi wznieść się ponad biologię. Jednak, jak pokazała rzeczywistość stycznia 2026 roku, budowanie domu na tak wysokim poziomie idealizmu, bez wcześniejszego przepracowania prozaicznych fundamentów emocjonalnych, okazało się budowaniem na piasku. Często to, co w mediach społecznościowych wygląda na duchowy wzrost, w czterech ścianach jest morderczą walką z oczekiwaniami, których nie da się spełnić. Oświadczenie Adama Stachowiaka jest jednym z najmocniejszych tekstów, jakie w ostatnich latach pojawiły się na profilach polskich celebrytów. Nie ma w nim typowego dla branży pudrowania rzeczywistości. Jest za to brutalna szczerość, która uderza w samo sedno ich wspólnego mitu. Droga duchowa nie skleiła relacji, ona obnażyła wszystko, co było nieprzepracowane. To, czym dzieliliśmy się przez lata, nasza twórczość, słowa i wybory były szczere i prawdziwe w tamtym czasie. To zdanie to klucz do zrozumienia tego dramatu. W 2026 roku widzimy finał procesu, w którym religia została podświadomie użyta jako plaster na rany, które wymagały głębokiej operacji emocjonalnej. Adam przyznaje pośrednio, że sakramenty, które miały być magicznym spoiwem, stały się lustrem, w którym odbiły się wszystkie błędy, braki w komunikacji i różnice nie do pogodzenia. Dla nas, obserwatorów The Sharp Polish Insider, jest to bolesna lekcja o tym, że wiara nie zastąpi terapii, a publiczne deklarowanie świętości nie uchroni przed kryzysem. Fakt, że para rozstaje się zaledwie 3 miesiące po narodzinach trzeciego dziecka, pokazuje, jak głęboki musiał być to kryzys. Narodziny dziecka to zazwyczaj moment największej próby dla związku, a w połączeniu z presją idealnego chrześcijańskiego życia, ciężar ten okazał się po prostu nie do udźwignięcia dla muzyka i jego żony. Stachowiakowie nie tylko żyli razem, oni stworzyli wspólnie sprawnie działające przedsiębiorstwo. Ich marka opierała się na książkach Anny, które Adam promował swoją muzyką i wizerunkiem nawróconego męża. Informacja o tym, że po wydaniu ostatniej książki zamykają sklep i wyprzedają magazyn, brzmi jak ostateczna inwentaryzacja ich wspólnej historii. Adam wyznał z wyraźną goryczą. Ta historia wciąż ma wartość, jednak odsłanianie życia prywatnego nie wyszło nam na dobre.
To spóźnione, ale bardzo trzeźwe spostrzeżenie. Przez lata karmili media swoją intymnością, opowiadając o braku seksu, o wspólnej modlitwie, o wychodzeniu z grzechu. Stali się marką, a ich dzieci były nieodłączną częścią tej narracji. Dzisiaj Adam prosi o prywatność dla dzieci, ale jako insiderzy musimy zapytać, czy można skutecznie chronić prywatność kogoś, kogo przez lata wystawiało się na pokaz w celach promocyjnych i zarobkowych? To cena, jaką celebryci płacą za budowanie kariery na prawdzie, która w pewnym momencie przestaje być wygodna lub po prostu przestaje istnieć. Rozstanie Stachowiaków to koniec pewnej ery katolickich influencerów w Polsce, którzy wierzyli, że social media są idealnym miejscem na ewangelizację poprzez pokazywanie perfekcyjnego życia rodzinnego. W 2026 roku polski widz jest już zmęczony idealnymi rodzinami i coraz częściej szuka autentyczności w słabości, a nie w deklarowanej sile. Upadek mitu neofity. Adam Stachowiak przeszedł pełną drogę sakramentalną pod okiem kamer. Jego odejście od żony po tak intensywnym procesie nawrócenia będzie dla wielu osób wierzących powodem do gorzkich dyskusji o trwałości medialnych nawróceń. Ostrzeżenie przed oversharingiem. Przykład tej pary pokazuje, że intymność raz sprzedana przestaje chronić. Kiedy życie przestaje pasować do kolorowej ramki na Instagramie, ból rozstania jest potęgowany przez konieczność publicznego spowiadania się przed tysiącami obcych ludzi. Dzieci jako ofiary wizerunku. Choć Adam prosi o uszanowanie dobra dzieci, ich historie są już na zawsze zapisane w sieci w kontekście białego małżeństwa rodziców. To lekcja dla wszystkich rodziców influencerów o odpowiedzialności za cyfrowy ślad, który zostawiają swoim pociechom. Adam Stachowiak zapewnia, że pozostają z Anną w przyjacielskich relacjach i z wzajemnym szacunkiem. To niezwykle ważne, zwłaszcza ze względu na ich troje małych dzieci, które potrzebują stabilizacji bardziej niż kiedykolwiek. Jednak w kuluarach branży muzycznej mówi się o tym, że Adam musi teraz całkowicie przedefiniować siebie jako artystę. Piosenka dla mamy, która dała mu sławę, opowiadała o stracie i czystych emocjach. Teraz Adam sam stoi w obliczu ogromnej straty nie tylko żony, ale i całego świata wartości, który tak gorliwie budował na oczach nas wszystkich. Zamykają sklep, wyprzedają magazyn, gaszą światła w swoim idealnym katolickim domu. Pozostaje muzyka i troje dzieci, dla których ten rok będzie najtrudniejszym sprawdzianem w życiu. Czy Adam Stachowiak wróci do korzeni i znów zacznie pisać utwory oparte na prawdzie płynącej z serca, a nie z wizerunkowej strategii? Czas pokaże. Jedno jest pewne, w 2026 roku białe małżeństwo Stachowiaków przechodzi do historii jako jedna z najbardziej bolesnych i pouczających lekcji o granicach show biznesu i niebezpieczeństwach budowania świętości na pokaz.